Witam Was w mojej małej kuchni. W niedziela było już tak daleko, czyli w niedziela dwudziestego ósmego lutego mój tort Elsa obejrzało dwieście tysięcy ludzi. dwieście tysięcy to jest bardzo dużo. Dlatego zrobiłam jeszcze... No, dlatego, że te wideo, że ten filmik taki bardzo lubiany jest, zrobiłam jeszcze jeden tort Elsa z Krainy Lodu. Tym razem wziąłam opłatek, um, inny krem wziąłam, nie używałam tamtej masy cukierniczej i już bo teraz pokazuję, co zrobiłam, jak to zrobiłam. Najpierw się zrobiła krem. Tu mu dwieście pięćdziesiąt gramów masła miękkie, tu mu tak gdzieś pół szklanki cukru pudru i dwa serki mascarpone. I teraz te masło będę ubijać tak długo mikserem, aż mi się zrobi białe, a potem będę pomału wsypywać ten cukier puder. Trochę to potrwał, yy, ja potem musiała jeszcze cukru dodać, ale to potem będziecie widzieć. To musicie tak do smaku dać. No tu mi się już konsystencja zmieniła na białe te masło i tu pomału będę wsypywać ten cukier i mieszać. To trochę potrwa to mieszanie, tak gdzieś no z pięć minut, żeby, ta, żeby te masło było takie fajne, puszyste się zrobiło. Tu dałam tak gdzieś zaś pół szklanki cukru pudru, bo mi to jednak za, za mało słodkie było, bo tu jeszcze przyjdzie serek mascarpone, pół kila i to mi się potem ta słodkość straci. Tak, tu dałam te dwa serki i zaczęłam to mieszać tą łopatką taką albo szpachelką i potem wzięła do tego mikser i może zrobiłam ten błąd, bo mi się taki jakiś ten krem dziwny zrobił, albo dlatego, że ten ser był zimny z lodówki, to mi się takie jakby grudki zrobiły. E, także proponuję to wymieszać tą e, szpachelką, albo drewnianą łyżką, albo to, co tam macie. Dobra, jak już to wymieszacie, to zbierzcie na kubka i możemy kroić nasz biszkopt. Ja tu mu biszkopt ten rzucany, upiekła się na dwadzieścia centymetrów przekątna, przekrój. Składniki to tak wziąłem na oko. Ja te składniki opiszę wszystkie tam w informacji na dole w opisie. I biszkopt oczywiście wystudzony, ale jeszcze bardzo świeży. Przekroja się na trzy części. I tutaj do nasączenia zaś, zaś mu cytrynowo woda, woda z pół szklanki wody, sok z połowy cytryny i cztery szklanki cukru, cztery łyżeczki cukru. Pokosztować trochę nas nasącza, żeby nie było za mokre. I tylko ten na dolny spód posmaruję takim dżemem. On jest bardzo drobno zmielony, taki żadnych, żadnych kawałków owoców tam nie ma. I teraz posmarujemy pierwszy spód kremem, fajnie wygładzić, potem przyjdzie na to drugi spód, środkowy, też trochę nasączyć i zaś posmarować kremem.
Oczywiście możecie wziąć inny krem, jaki tam chcecie. Ja wziąłem ten taki, no taki inny chciach. I teraz na to przyjdzie e, góra. Góry nie będę już nasączać. I reszta tego kremu posmaruję góra i boki. Na razie cienko. Cienko po to, żeby się te okruszki związały, żeby się ten to, tort tak nie kruszył, ten biszkopt. I to włożymy na te, tak gdzieś dwadzieścia trzydzieści minut do lodówki. I potem posmarujemy drugi raz. I tym razem już trochę grubiej. Ym, ilość składników na krem, co tu podach, to mi akurat starczyło na przełożenie torta i na posmarowanie dookoła i do góry. E, no, jak już to posmarujecie drugi raz, to zaś to dajcie do lodówki, żeby się wychłodziło na dwadzieścia pół godziny, e, no dwadzieścia minut albo pół godziny, albo przez całą noc. Ja to miała przez całą noc w lodówce. Już możemy się zabierać do dekoracji. Tu oczywiście najważniejsza dekoracja, opłatek z Elsą. Ja się opłatek zamówiła w internecie. Mój opłatek jest na dwadzieścia centymetrów i tort jest na dwadzieścia centymetrów, także trochę mi był za duży, musiałam się przyciąć. W razie jakby się tak nie chciał kleić, to trochę się kremem posmarujcie tam ten tort i przyklejcie. Tu mam taką końcówkę z gwiazdką. Kremu się musiała jeszcze dorobić do tego. Ja już tak na oko robiła pół masła i z jeden serek wziąłach i pół szklanki cukru, pudru. No i tu teraz tą szprycą bana robić włosy. Ja oczywiście perfekcjonistką to jeszcze, że nie, ten warkocz, ja uważam, że ten warkocz mi za gruby wyszł, wyląs. Ale w sumie mi się podobało. Na drugi raz jakbym musiała robić takie coś, to zrobię warkocz inny i może też inny krem. Tu jeszcze sobie przyozdobiłam na dole tego torta i potem reszta kremu zafarbowałam na niebiesko farbami spożywczymi, ja mam farby z internetu, eBay, oczywiście farby w żelu. Um, tu mam ta końcówka z taką pokrzywioną gwiazdką i tu sobie zrobię te gwiazdki. No nie gwiazdki, tylko te takie ozdoby dookoła. W razie jakbyście mieli tort o większych rozmiarach, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia sześć, to bo te niebieskie ozdoby starczą dookoła głowy, tam do góry. Mi niestety nie starczyło, a nie chciała tam paprać. I tu się też tak przyozdobiłam trochę.
Boki tego tortu. I potem wzięła reszta kremu do najmniejszej, zmieniła się końcówka na najmniejszą gwiazdkę, jaką żech miała. I tu będę teraz stroić um, włosy, te warkocze, takie małe kwiatki. I potem jeszcze po boku. Tutaj mam kulki srebrne, oczywiście to są jadalne. E, to se tak przydekoruję troszeczkę. I tu mój jadalny brokat. E, to kupię w Edece. Wezmę się troszkę na, na nóż, na szpickę i posypię sobie tak tego torta, żeby się fajnie świecił. I oczywiście tort musi się wychłodzić przez parę godzin w lodówce, no lepiej przez noc. I można już potem jeść.
Pewnie się pytacie, czy mi się ten opłatek pomarszczył z wilgoci. E, otóż to mi się nic nie pomarszczyło. Ciut tam było wilgotniejsze, że ta niebieska farba przybrała jeszcze troszkę ciemniejszego koloru, ale nie dużo, no ma, mniej, mało, no. E, nic mi się tam nie pomarszczyło, było wszystko super. Mi się wydaje, że e, te masło robi też swoje, że nie ma tyle wilgoci. W razie jakbyście samo śmietana chcieli użyć, samą ubitą śmietana, to połóżcie te zdjęcie e, no, w ten sam dzień, na przykład rano e, i potem te ozdoby zróbcie, a po południu już to jeść. E, tak, myślę, że wam się filmik podobał. Zapraszam do polubienia mnie na Facebooku Kasia w Małej Kuchni. Link wodu na dole do tego, e, do mojej facebookowej strony. Link do mojego innego tortu z Elsy też wodu na dole. No. Także myślę, że wam się podobało i do następnego razu. Cześć!